Dobry wieczór, jeszcze raz witamy pięknie. Gala Fight Exclusive Night 2 za nami. Witamy na konferencji prasowej podsumowującej wydarzenia, które miały miejsce chwilę temu na stadionie Wrocław. Andrzej Gliniak, jeszcze raz witam pięknie. Z nami jest prezes Federacji Fight Exclusive Night, a także zawodnicy i zawodniczka, którzy walczyli. Paweł Jóźwiak, prezes Federacji FEN, witamy.
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie.
Sylwia Juśkiewicz, witamy. I zawodnicy Damian Komisarski, Tymoteusz Świątek i Michael Piszczek.
Witam.
Witam, witam.
Zacznijmy może na początku od słów kilku od prezesa federacji, który podsumuje wydarzenia, które miały dzisiaj miejsce.
Z mojego punktu widzenia jestem bardzo zadowolony. Uważam, że w porównaniu do poprzedniej gali poziom organizacyjny oraz sportowy się podniósł. Wszystkie walki, mam nadzieję, że nie rozczarowały, że wszyscy kibice wyszli stąd zadowoleni i że z przyjemnością każdy z kibiców przyjdzie na kolejną edycję FEN.
Taką mamy nadzieję. My, pamiętam, z Pawłem kilka miesięcy temu wyszliśmy na ring podczas pierwszej edycji i na pewno Paweł się zastanawiał, jak to się wszystko potoczy. Plany były ambitne, no i rzeczywiście dzisiaj znowu mnóstwo ludzi, duże zainteresowanie, spora promocja, no i przede wszystkim bardzo ciekawe walki. Jak na dżentelmena przystało, pozwolicie, że zacznę od przedstawicielki płci pięknej, Sylwia. Bardzo prosimy tutaj, Michael, o mikrofon od Ciebie na początek. Sylwia, rozmawialiśmy już o tym w ringu. Ty zmagałaś się z chorobą w zasadzie, prawda, od wczoraj. Miałaś gorączkę. Tam symptomy pokazały, że to może być nawet angina, no ale w ringu tego nie było widać. Wygrałaś. Wielki sukces, wielka radość.
Tak, wygrałam, ale to dzięki mojemu tatusiowi, który mnie nafaszerował dużą ilością leków i mówi, że musi mnie postawić na nogi, więc wszystko, co się dało, czoski, nie czoski, wszystko jadłam, tylko żeby mnie postawić dziś na nogi.
Z miodem i z cytryną pewnie.
Tak, i jeszcze z masłem, mleko do tego, no wszystko było, co tylko jest możliwe, więc dziś się udało mi wygrać, aczkolwiek myślałam, że to nie moja ręka będzie dzisiaj podniesiona w górze.
No rzeczywiście, bo ty przed tym pojedynkiem nie byłaś faworytką. Marta bardzo utytułowana zawodniczka. Można powiedzieć, startowałaś do tej walki z tak zwanej pozycji underdoga, czyli nie faworyta, ale wszystko się skończyło dla ciebie bardzo szczęśliwie. No i myślę, że w tym CV zawodniczym taki sukces na pewno na plus zdecydowanie.
Zdecydowanie na plus, ja to bardzo się cieszę, bo to jest moja szansa tak na dobrą sprawę, żeby się po prostu wybić w mojej karierze, którą dopiero rozpoczynam.
Trzymamy kciuki, Sylwia, jesteś młodą zawodniczką, utalentowaną, także mam nadzieję, że jeszcze nie jedna gala przed tobą. No dobrze, zacznijmy może od prawej i to tak chronologicznie z panami porozmawiamy sobie, bo Damian Komisarski jako pierwszy podczas zawodowych walk tutaj na gali Fight Exclusive Night 2 wyszedł do ringu. Damian, to był twój debiut, jeśli chodzi o właśnie mieszane sztuki walki. Wcześniej występowałeś jako trener, teraz wyszedłeś na ring jako zawodnik i też skończyło się wszystko dobrze, wygrana.
Tak, uważam, że dałem dobrą walkę, były fajerwerki. Niestety nie udało mi się zakończyć tej walki przed czasem. Troszeczkę zawiódł game plan, ale myślę, że walka się wszystkim podobała.
Jak tam wczorajszy film, bo wiem, że z żoną się spotkaliśmy przed kinem. Udało się, zmobilizował się, druga część filmu Spartan, także stąd ten okrzyk na koniec, tak?
Tak, byłem wczoraj na... Tak. Tak, ten okrzyk, no miałem ponad tam 70 kibiców, także wzmocnili mnie strasznie.
300 co prawda nie było, ale 70 też dobry wynik.
Tak, 300 nie było, ale 70 śmiałków. No, motywacja pełna, tak, jak ma się takich kibiców. Naprawdę, o wiele lepiej się walczy.
Damian, gratulujemy. Kolejny z zawodników, Tymoteusz Świątek, potwierdził rzeczywiście, że jest zaliczony do absolutnej czołówki, jeśli chodzi o MMA w wadze koguciej. Wygrana. Okupiona co prawda stratami na twarzy, ale z pewnością narzeczona się zajmie odpowiednio, jakieś kremy, specjalne preparaty.
Nie narzekam, <laughs> nie narzekam. No wytarło chusteczką, wystarczy.
No i bardzo dobrze.
W końcu jest nieśmiertelny, jak się o nim mówi, nie bez powodu.
Twoje wrażenia powiedz, jak po walce.
No zaskoczył mnie tym lewym prostym. No i jak już dostałem ten cios, no i nie bałem się tam, że mogę przegrać przez to pojedynek. No, bałem się, że sędzia będzie brał mnie do cutmana, będzie zwlekał, zwlekał. Ja już poczułem, że muszę od razu zakończyć ten pojedynek, żeby po prostu nie stwarzać sobie sytuacji. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Musiałem to od razu zakończyć. Poddać Gerarda nie dało się inaczej w moim przypadku. Już za dużo, za dużo krwi już mi leciało na mnie.
Komentatorzy Fightbox, czyli stacji telewizyjnej, która na żywo transmitowała dzisiejsze zawody, podsumowali twoją walkę takim przysłowiem: bije się dwóch tygrysów, jeden musi być ranny, drugi martwy. Czyli w twoim przypadku ty zostałeś ten zraniony, zresztą co widać, ale wszystko skończyło się happy endem, rozstrzygnąłeś ten pojedynek na własną korzyść. W międzyczasie dołączył do nas Wojtek Bartnik. Dobry wieczór, witamy Wojtku.
Witam, witam.
Wszystko w porządku ze swoją szczęką?
Tak, jak najbardziej.
Jaka jest diagnoza lekarska? Złamana czy...
Nie wiem, trochę boli.
Zaraz, zaraz porozmawiamy. Zanim porozmawiamy z Wojtkiem, który wygrał walkę wieczoru, jeszcze słów kilka od Michaela Piszczka. Wielka radość.
Jest, jest.
Wygrana.
Był game plan, żeby obalić i poddać. Tak zrobiłem, no. Udało się.
Krótko i na temat, Michael, gratulujemy. Twojemu trenerowi również.
Już tak proszę nie zangielszczać Michała, bo to nie jest Michael, to jest Michał i on zgodnie z jego deklaracją powiedział, że jeśli wygra walkę, to przeprowadzi się do Wrocławia, także z tym
I'm sorry, sorry.
O, brawo.
angielskim bym tak nie przesadzał.
Tak, i wezmę moje słowa. Teraz wracam do Anglii za 3 dni, na weekend. Wracam do Polski na stałe już. Będę trenował. Z Finem Bolowskim.
No proszę bardzo, czyli już tam się pojawiły pewnie od prezesa propozycje na kolejną walkę.
Patriota. Bardzo ważne.
No dobrze, Michael, gratulujemy.
To już tajemnica.
Michał, przepraszam, Michał, Mikey Tiger Piszczek.
Już tłumaczę, czemu jest Michael na Facebooku, bo Anglicy mówią moje imię, to jest Miał, a nie Michał, więc tylko dlatego jest Michael na Facebooku. Że mieszkam w Anglii od 8 lat, to mam, nie, na Facebooku jest Michael, a nie Michał, ale jeśli ja do Polski wrócę, no to zmieniam Michał, nie ma żadnego problemu.
Ale rzeczywiście, tak jak mówisz, kultywujemy te patriotyczne wartości, czyli Michał Piszczek, szanowni państwo, zwycięzca, pierwszy sukces w karierze, gratulujemy. I przechodzimy do Wojtka.
Dziękuję.
Wojtek Bartnik, ostatni medalista olimpijski w pięściarstwie, spróbował swoich sił w MMA, no i udało się rzeczywiście zwycięstwo. Okupione, tak jak mówiliśmy, kontuzją. Wojtek, możesz rozmawiać?
Pewnie, że tak.
To poprosimy mikrofon, naciśnij sobie przycisk i...
Lubię rozmawiać.
No właśnie.
No cóż, muszę powiedzieć, że no, droga przez mękę dla mnie dzisiaj. Ale życie to nie bajka. <laughs> Dlatego byłem przygotowany na cierpienie.
Zadowolony jesteś z walki?
Czy co?
Czy jesteś zadowolony z walki?
Mów głośniej. <laughs> Średnio, słuchajcie, średnio, bo tak naprawdę sam zaskoczyłem siebie. Robiłem rzeczy takie, których nie ćwiczyłem w ogóle, gdzieś tam fantazja znowu mnie poniosła. Rafał Bederdzień mówi: Wojtek, nie rób rzeczy, których nie ćwiczymy. Ja mówię, dobra, ale gdzieś tam biłem w udo, gdzieś w telewizji widziałem, że tak robią. Kopałem kolanem też po udzie. No, robiłem takie rzeczy, gdzie <laughs> tak jak mówię, no wcześniej tego nie próbowałem. A natomiast zawiedziony jestem moimi rękoma, może dlatego, że skoncentrowałem się bardzo na tym, żeby blokować ciosy kopane. Wychodziło mi to bardzo dobrze. Nie dałem się trafić, te ciosy nie robiły wrażenia na mnie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Koncentrowałem się właśnie na tym, żeby unikać parteru. Tak. <laughs> No i te moje ręce były dzisiaj słabe. Powinienem trafić prawym, prostym, lewym zakończyć. No ale wiedziałem, że ten zawodnik jest niesamowicie bojowy, odważny i ma charakter straszny. Ja widziałem go, my się znamy z Michałem, także no, wiedziałem, że będzie ciężko.
No rzeczywiście Michał potem wyszedł na ring, chwilę rozmawialiśmy i już w zasadzie zapowiadał, że chciałby rewanżu w najbliższym czasie. Co na to prezes, no i co na to Wojtek?
Jako ciekawostkę może powiem, że 3-4 dni temu wręczałem bilety na dzisiejszą galę Maciejowi Zeganowi. I pierwsze słowa Maćka były: chłopaki, jak wyście to zrobili, że żeście go na coś takiego namówili, przecież nasz dziadek zwariował. Dodam, że dziadek to nie chodzi o Wojtka wiek, tylko zawsze miał taki pseudonim u kolegów bokserów.
Dlatego, że byłem najstarszy na kadrze, wszyscy się zmieniali, ja 11 lat byłem w reprezentacji Polski, tyle mogę powiedzieć. No 3 olimpiady, także też fajnie, kawałek fajnej historii.
Ale
Cieszę się bardzo. Cieszę się, ale teraz muszę powiedzieć, że ta dyscyplina to jest zupełnie co innego. To jest.
Skoro Paweł tutaj wspomniał o Maćku Zeganie, to ja mogę Ci powiedzieć, że Maciek bardzo mocno Cię dopingował całą walkę.
Widziałem, kurczę, patrzyłem, ale nie mogłem nic zrobić. Bo parę błędów popełniłem przed walką samą. Słabo byłem rozgrzany, prawie w ogóle nie byłem rozgrzany, byłem rozciągnięty, nasmarowany, a tu, no, trochę zlekceważyłem chłopaka. Taka prawda, ale cóż, tak bywa.
Nowe doświadczenie.
Ważne jest zwycięstwo. Ja powiedziałem nieraz, że jeżeli mam zdobyć jakiś medal na olimpiadzie, to trzeba iść po prostu za dymy, no, trzeba iść, no jak było z Espinozą, niektórzy panowie pamiętają, szczególnie chyba pan Lewandowski, bo tak czasami wspomina.
No chyba pamiętam.
Nie, to była walka o życie, tak jak mówię, no, czasami takie pojedynki są. Po prostu nie ma nic za darmo i tym bardziej po mojej przerwie, ja 3 lata miałem przerwy, to jest dużo jednak. Ale cieszę się, że można po takiej przerwie wziąć się ciężko do roboty. W moim wieku, ile ja mam? 37, tak? Dobrze?
Wiesz co, z tego co mi dostarczyli informacje, to masz...
Coś koło tego.
Rocznikowo 47.
Tak.
Słuchajcie, za niecałe 3 lata 50 będzie. No i wtedy czuję, że będzie tutaj właściciele mi zafundują walkę z Evanderem Holyfieldem. To moje marzenie.
A na ile się czujesz?
Ewander już się szykuje, żeby przyjechać do Wrocławia.
Tak? No, to cieszę się bardzo.
Trenował w tańcu z gwiazdami.
No ale Wojtek, ty przecież się czujesz jak 18-latek, zawsze podkreślasz, także...
Słuchajcie, życie zaczyna się po 40. Myślę, że Wojtek Bartnik jest najlepszym tego dowodem.
Dziękuję.
Proszę bardzo, tutaj małżonka Wojtka Bartnika, urodziwa kobieta.
No nic.
Szanowni Państwo, teraz bardzo prosimy o ewentualne pytania do zawodników, tudzież do prezesa. Proszę bardzo.
Ja mam pytanie do Sylwii Juśkiewicz. Czy Sylwia, bo ty i Marta walczycie też w MMA, czy planujecie może rewanż na którejś z gal FEN-u w formule MMA?
No to już w sumie zależy od organizatora, czy zawalczymy w formule MMA. Myślę, że też byśmy dali dobrą walkę w MMA. Jej też nie jest to ani obce, mnie też i bardzo chętnie bym z nią zawalczyła w MMA również.
Jeśli obie dziewczyny są chętne i wyrażają na to zgodę, żeby rewanż był w MMA, to zapraszam.
Ja myślę, że dzisiaj bardzo dużo spraw się rozstrzygnie w kuluarach na tak zwanym afterparty. Tak będzie dużo nieformalnych umów podpisanych. Tak już duchowo nam się, proszę Państwa, zrobiło. Czy ktoś jeszcze ma może jakieś pytania?
Ja mam pytanie do Damiana. Damian, bo ty 2 lata byłeś nieaktywny, tak? Urodziło ci się dziecko, teraz wygrałeś na FEN. Czy to znaczy, czy to jest motywacja do tego, by toczyć te walki dalej?
No na pewno jest motywacja, żeby polepszyć.
Ale obiecujesz, że będziesz walczył?
Jak żona pozwoli.
O, widzisz, już masz odpowiedź.
Po tak dobrej walce chyba nie ma wyjścia, bo ja już mu spokoju nie dam.
Miło, miło. Zobaczymy, co przyniesie wszystko, co nie? Oferty i... Zobaczymy.
Ja mam pytanie jeszcze do Michała tutaj, bo Michał, powiedziałeś, że będziesz w maju chciał się bić o pas BAMMA w Wielkiej Brytanii.
Dostałem propozycję walki o pas. Nie wiem, czy to jest BAMMA, czy nie federacja, dokładnie nie pamiętam. Ale jest duża, duża federacja, organizuje będzie duża gala w Londynie. Jeśli federacja FEN wyrazi mi zgodę, że mógł tak walczyć, nie wiem dokładnie, jaki był kontrakt z federacją FEN. Jeśli Paweł Jóźwiak mi pozwoli walczyć w Londynie 1 maja, to zawalczę, a pod koniec maja zawalczył na FEN 3, tak mi obiecali.
To od razu możemy się zapytać, jak wygląda ten kontrakt.
I w ogóle może korespondujące z tym pytanie, czy macie na wyłączność tych zawodników, którzy walczyli?
Niestety nasze kontrakty są objęte klauzulą poufności i nie mogę tego ujawniać.
Nawet o wyłączności, bo nie chodzi mi o finanse.
Całkowita jest klauzula poufności, nie ujawniamy wszystkiego, nie odkrywamy kart do końca, wiadomo, konkurencja nie śpi, my skupiamy się na sobie, rozwijamy się, idziemy do przodu i myślę, że z każdą galą będzie coraz lepiej.
No to szanowni Państwo, został jeszcze na placu boju Tymoteusz, żeby tak smutno nie było, jak nikt nie ma do niego pytania, to ja zaraz coś zadam. Największa nadzieja polskiego MMA dopisuje do swojego rekordu kolejne zwycięstwo, 14-1, taki ma bilans.
No, 13 tam. 13? No może, no.
No dobrze, to jakie plany najbliższe? Oprócz tego, że teraz się zchilloutujesz, troszeczkę odpoczniesz sobie, jakiś, nie wiem, podróż, coś planujecie z dziewczyną gdzieś wyjechać?
No tak. Podróż planuję, ale do Finlandii na walkę za miesiąc.
To się z Damianem Janikowskim miniecie, bo tam rozgrywane są Mistrzostwa Europy w zapasach. Tam Damian startuje za kilka tygodni.
O, we Finlandii? Może, zobaczymy. Na razie wiesz, muszę się podobno strzyć, bo coś to oko... Nie widziałem się jeszcze, nie? No. I no, chciałbym coś zakomunikować, że do pana prezesa, że panie prezesie, trzeba coś myśleć nad klatką. <laughs> Nieprzyzwyczajony jestem do linii i widzieliście, że się trochę poplątałem, nie? <laughs> Ciężko było, nie?
Zobaczymy, co da się zrobić.
<laughs> No, to z mojej strony to chyba wszystko, nie? Nie odpoczywam, idę dalej, idę dalej, nie? No, będę odpoczywał, jak będę miał 47 lat, jak pan Wojtek. <laughs>
Czekaj, jak będziesz miał 47 lat, to dopiero zaczniesz ciężko trenować.
Czyli jednak zapomniałeś, dobrze.
No dobrze, to już dłużej zawodników trzymać nie będziemy. Zmęczeni, krew, pot i łzy, to wszystko dzisiaj oglądaliśmy na gali Fight Exclusive Night 2. Mamy nadzieję, że już wkrótce spotkamy się na trzeciej edycji. Dziękujemy pięknie gościom. Paweł Jóźwiak, prezes federacji.
Dziękuję bardzo.
I zawodnicy Sylwia Juśkiewicz. Dziękujemy, Sylwia, życzymy sukcesów dalszych. Wojtek Bartnik, zwycięzca walki wieczoru. Michael Piszczek, Michał Piszczek, przepraszam bardzo, Michał Piszczek. Tymoteusz Świątek.
Dzięki.
I Damian Komisarski.
I Andrzej Gliniak.
I Andrzej Gliniak, moja skromna osoba, było mi bardzo miło.
Andrew Gliniak, Andrew Gliniak.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro na meczu Śląska z Legią.